Za pieniądze nic nie da się kupić.
Ale tu w Sosnowcu nie ma nic. Nie ma nawet lasu.
Na ekologię nie patrzyło się wtedy w ogóle.
Taki przekaz należy traktować jako dziedzictwo rodzinne.
Ała! Należy tylko wypełniać obowiązki kobiety Polki.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Zresztą kim ty w ogóle jesteś?
Co ja mam robić?
Kobietą nie jesteś, masz pracę, jesteś niezależna. Ale mężczyzną też nie jesteś.
Urodziła się w Sosnowcu?
Gdzie w pokoju i wielkiej przyjaźni żyli Polacy i Żydzi.
Ścierwo ty! Tak! Ej! Tak! Ścierwo ty!
Dobrze.
Chcę mieć ubezpieczenie!
Hmm, dupeńką zakręć. Hmm.
Dzin, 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 dzin.
Szwy układają się po skosie, ale tak jest lepiej.
A jak do tego dodać wódki, to człowiek wszystko widzi inaczej.
Tam postawiliśmy na twoją cześć fabrykę Fany.
W fabryce dzień trwa od piątej rano do dziewiętnastej z półgodzinną przerwą na śniadanie i godzinną przerwą na obiad.
Ta bajka się nie skończy.
Sosnowiec to był koniec świata, ale nie koniec życia.
To wszystko było coś warte! To wszystko mogło się...